Cześć, witajcie! Nie, dobra, jeszcze raz. Cześć, witajcie, z tej strony... Oj, oj! <laughs> Z tej strony Ford ma się ze mną jest. <laughs> Gdańsk...
Ktoś, który prawie spadł do lawy przez Gosia.
<laughs> Na pewno nie przeze mnie. Gdańszczak i...
Wór.
Wewór.
Rina.
Wór.
Wewór.
Aktualnie jest jakieś...
Tak. I idziemy jeszcze, w tym odcinku będziemy szukać fortecy.
Dobra, powiem.
Cicho.
W tamtym odcinku znaleźliśmy...
Mój odcinek będzie krótki. Mój odcinek będzie bardzo krótki. Było, wiesz?
Brał. Tak, musimy te skrzynki przejąć, bo tam są...
Tu.
Jezu, ale fart.
No, że dużo się stało też w naszej bazie, kiedy mnie nie było.
Bo to jest gdzieś tutaj.
Dobra. Mam
Raz jem sobie. Ale się boję trochę.
Mam nadzieję, że tam nie słychać innych dźwięków. Gdzie jest ten okrutnik?
Nie wiem, ale nie wiem, gdzie ja jestem.
A siema. Tu jest okrutnik, to jest jakiś piglin.
O, uwaga! Nie! Jest skrzynek beze mnie, okej?
Ready.
Jego.
Jezu, ale mnie denerwuje ten piglin okrutnik, ja ten tarczy ubieram. Zapomniałam o tarczy.
Ja też, ja w sumie mam.
O, wewór. Bo Gdańszczak próbował rozmontować odcinek, ale coś mu się zepsuło.
To się wytnie.
Nie!
To się wytnie kiedyś.
Nie!
Ten bastion cały.
Ale później. No niedługo będą jakieś niedługo będą, myślę, że jakieś fontowania. To chyba poradniki jakieś pooglądam.
Z Lightword Screena, tam jest taki jeden fajny youtuber, który wszystko mówi. Jakby nie on, to ja bym...
Gdzie są kordy tego bastiona?
Później mi powiesz, bo nawet nie zrozumiałem, o co ci chodzi.
Dobra, w końcu się udało. Otwierać czy czekać na
Masz kordy tego
Okrutnik!
ciebie?
bastionu?
Ej, wokół jeden okrutnik tutaj jest.
Ja widzę ten bastion.
To chodź szybko, chodź do mnie.
Czekaj, zrzuciłem go. A.
Chodź do mnie, chodź. Dobra, otwieram. Uwaga.
Nie, no patrz jak.
Sikiera z naprawą. Wzór sztandaru. Blok kości. Prędkość dusz. Sobie trochę miejsca zrobię w ekwipunku. Z tego, czego nie potrzebuję.
Dasz mi jakąś rzecz, okej? Bo chciał coś takiego fajnego, jakiś enchant czy coś.
Marmowy krem.
Pogromca nieumarłych na mieczu.
Też Mogę? Będę mógł sobie wziąć?
Ta.
Okej.
Ostrzały poświetlane to wezmę.
To sobie wezmę zaraz tego pogromcę nieumarłych.
O, i blok żelaza i kolejny wzór sztandaru.
Więc ja sobie wezmę tą brońkę, ten pogrom.
Dobra, odkładam to.
Mieczyk z pogromcą wezmę.
Dobra.
Gdzie wy jesteście teraz?
Ja biegnę znowu do Bastiona.
O Jezu, mi się prawie już zbroja zniszczyła.
Teraz gdzie jesteście?
Czekaj!
Bo mi się złota już kończy.
No nie.
O nie, gaz, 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 gaz. Aha, przecież klikam. I co jest? Przecież klikam na to.
O nie.
Jak mi ktoś wytłumaczy? Przecież klikam. O, piglin. Ej, co się właśnie stało?
Tarcza, tarcza, tarcza.
O, w ogóle tam niżej jest jeszcze.
Patrz.
A zostaję bombardowany. O nie, chyba zginę tutaj.
O nie, hogliny tutaj. To dużo hoglinów.
O Jezu, ale zostałem zbombardowany. O nie. O nie. Tylko że pogromca nieumarłych to jest ile? 2.
Mi program to nie.
Chodzi. No to jest enchant.
Co on robi?
Nie!
A, na te szkielety.
Wewór!
Ja.
Na te takie...
Zepchnąłeś mnie!
Na szkielety i tak dalej to dodaje więcej damage'a. Szkielety, zombiaki. Ja też kiedyś nie wiedziałem. A tu nie umarli, więc tak idąc logiką, nie umarli to są ci właśnie te szkielety i tak dalej. I to jest bardzo dobre miejsce na twierdzę przy naszym respie w ogóle. W sumie.
No. A teraz taki problem. Mam nadzieję, że będziemy mieli blisko twierdzenie 1000 kratek.
I mi się wydaje, że u mnie w ogóle będzie padać. Teraz tak sobie patrzę. Wydaje mi się, że będzie u mnie padać chyba. Nawet taki nastrój jest.
No, bo u nas będzie chyba teraz burza.
Tak, bo było nawet w pogodzie, że będzie dzisiaj burza.
Burza. No. W sumie my wszyscy mieszkamy całkiem blisko siebie, więc no. Więc jak już jednego, ale to na odcinku raczej nie będzie już specjalnie słychać.
No tak.
Aczkolwiek może troszeczkę. To szukamy twierdzy. A jak nie znajdziemy w dość krótkim czasie, to ja po prostu skończę odcinek, bo ja nie chcę, żeby był długi.
No. Czemu?
A, no po prostu. Chcę po prostu dzisiaj krótszy odcinek zrobić.
Mhm. Ja wiem czemu.
Ja się mam wrażenie, że tak to się tylko grzmotnęło, ale równie dobrze mógł być to samochód. Jest tak ten... Wrażliwy na to.
Brawo ja, na szukanie debrisy wziąłem tylko jeden kamienny kilof.
Ale...
Aha.
A łóżek nie? A nie, nie mamy wełny.
Gdzie ty żeś pobiegł? Nie widzę żadnego tego. To nie wygląda, żeby miał być burza, tylko raczej taki deszcz.
Nie no, burza będzie.
Nie wiem, dobra, spoko.
Bo trzeba było... Szykuje się taka
Co?
O nie!
ostrość.
Ej, piglin!
Kółko zrobiłem! Nie no.
Ej, i dlaczego ja sobie kupuję złoto, nie? I piglin nagle mnie atakuje. O co chodzi?
Wykopujesz? No bo nie możesz na oczach ich wykopywać.
Tak, A, dobra.
Się wtedy mega na ciebie wkurzają.
To ja może sobie przejdę bokiem. Idź! Chłopie. Ja ciebie nie chcę. Muszę to teraz przejść bokiem.
A w ogóle jeśli wam się podobają moje odcinki z montażem, to zostawcie łapkę do góry.
<laughs> I powiedzcie mi w ogóle moje takie normalne po że...
Jeśli wam się nie podobają, to zostawcie subskrypcję.
Tak.
Oczywiście, aha, jeszcze hoglin. Ej, jak fajnie łóżkami on rusza.
Ła!
Jak fajnie nóżkami rusza. Aha, ojciec się wkurzył, dobra. Nie wrócę później, więc tak będę się nie zabić, ale sobie pobiegnę. Ucieknę od nich. Pigman. Ej! Ciekawe miejsce. Tu nie będzie. Jakby takiego.
O jest.
Co za most? Gdzie ty żeś pobiegł?
Ja nie wiem, jakieś kółka robię. Pół serduszka.
I tutaj jest... On tutaj... Aha, tu jest zejście. Czy mi się wydawało, czy teraz się teraz grzmotnęło? Ale tak jest...
Smutnęło kilka razy.
O, to gdzie?
Ej, a koło czerwonego lasu może się twierdza zrespić?
No może.
Bo nie gast.
Zostaw mnie, okej?
Ja to pamiętam, no to oczywiście, że muszę.
No jakieś ja kółka robię.
O nie. Gdyby tylko... O, perła! Ej, to... I właśnie chyba znalazłem Endermana, którego zabije się od tego ognia. Fordom.
Okej. Ej, na tym odcinku też będzie dużo cięć.
A ja mój miecz. Aż słuchawkę, żeby coś, tylko żeby was słuchać, czy nie będzie burzy. A, my tu już byliśmy, dobra. Ja właśnie zrobiłem kółeczko. Ej, to pigliny mogą się ten?
Oj. Co mogą?
One mogą się spalić?
Pigliny, tak.
Nie wiem.
Aha.
Chłopaki, jak coś najlepsza taktyka na pigliny, to rozkopać potem dwa bloki i jak tam wejdą, to zrzucić na nie gravel.
Dobra, jak teraz zrobiłem to kółko.
O,
Mogę się teraz zaznaczać.
ja ciągle kółka tutaj robię.
A ja sobie idę w górę.
Ja jestem koło portalu, więc pójdę teraz sobie w inną stronę.
Teraz. Ja nie szedłem do portalu, bo szedłem w inną stronę, tym lasem jasnym. Niebieskim. Ja pójdę pod niego granicę po lawie, żeby znaleźć. Endek! Gdzieś jest.
Widziało mi się, że tu jest
Tu jest.
piglin z diaksowym mieczem.
Diaksowym. On nie lubi diamentów. Na niego procą. No co. Aha. Ja sobie wrócę, bo w sumie nie mam już kamienia.
Coś... Oho.
Czekajcie, coś zrobić?
Prawie się spojrzałem w oczy. Przez chwilę się patrzyłem w oczy na Endermana. Na Endermana oczy, ale on się nie wkurzył, na szczęście. Był bardzo blisko mnie. Taki przyjazny Endek. Co to było?
14 minut już odcinek, a na nim się nic nie dzieje.
15?
14.
Aha. Co to był za dźwięk? Ja tego chyba zaraz sobie skończę, bo w sumie nawet nie ma nic specjalnego teraz.
A.
Zaraz skończę, ci naprawdę nie ma nic takiego specjalnego.
Czy to jest ten sam...
Ja naprawdę robię kółka je.
Nie stało widz z tej serii.
O, ale to za wysoko podbiłem.
A poza odcinkiem też poszukam twierdzy.
Nie, nie.
Wiecie, poszukam nie oznacza, że wejdzie na game mode.
Co?
Nie. Nie! Nie cierpię hoglinów. Kto wymyślił hogliny? Ja chcę się zapytać.
Zobaczymy właśnie. Gaz w lawie. Dobra, ja sobie już chyba odcinek skończę, bo tak naprawdę nic się nie dzieje kompletnie.
Chodzę do netheru. Idę w stronę Bastianu znowu.
Jest. Aha, fajnie. Paliłem się, bo nawet nie wiedziałem, gdzie gaz jest. I się spalę. Nie, ledwie. Tak jeszcze raz strzeli.
Ile mam już dni? 24 dni dopiero? Jak to już będzie szósty odcinek.
I piąty. Nie, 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 tym razem.
A ja teraz w ogóle ja nie mam pomysłu na miniaturkę, bo nic się nie stało w odcinku.
Ej, ja sobie zrobię gasta, tylko że F2. Odbiłem.
Skończyłeś już odcinek?
Ja? Nie. Powiedz z drugiej strony.
Pardon?
Ja też nie.
Nice.
Co to jest za achievement?
Teraz z drugiej strony mi gaz jest. Pół serduszka. Chyba z drugiej strony mi jeszcze jakiś gaz strzela.
To jest za ten achievement?
No wiem. O. <laughs> Pół serduszka. Dobra.
Puszczak.
Co?
Co to za achievement?
A, bo odbiłem kulę gasta.
Dobra.
Dobra. Ja już kończę odcinek.
Ja jeszcze trochę będę miał.
Moi widzowie, to byłoby na tyle. Do zobaczenia do następnego odcinka. Dzisiaj taki krótki, przy okazji nudny, więc byłoby na tyle. Na razie. Pa, pa!
Dobra. Pa widzowie, jak nas czeka. Dobra, ja jeszcze trochę będę nagrywał. Dobra, Gadrich. Dwa bloki.
Dobra, to na razie, chłopaki.
Pa.
Znaczy.
A też już kończę ten nudny odcinek. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę do góry, subskrypcję, ja się z wami żegnam, więc pa.